Mamy środę, przedostatni dzień sierpnia 2023 roku. Dzień jak co dzień? Niezupełnie. Oto rozpoczynamy nowy sezon Orlen Superligi Piłkarzy Ręcznych. Przed mikrofonem Krzysztof Bandych. Dzień dobry Państwu. Zapraszam na odwiedziny piotrkowskiej hali Relax. Piotrkowianin podejmuje dziś ekipę wicemistrza Polski. Będziemy śledzić jego postępy. Piotrkowianin nieco wyżej, drudzy w obronie tutaj próbujący przeszkadzać rywalom. Gonzalo Perez Arce dostał piłkę na skrzydło. Piroch wrócił na boisko Gergo Fazekas. Tym razem Węgier na środku rozegrania. Piroch ponownie do Fazekasza. Ten sprytny Mosiołek do Surosza. Wyszedł Piroch natychmiast do Surosza. Mosiołek do Donieckiego, no ale znalazł się tutaj Piotr Swat, no i rutyniarz Piotrkowianie. Akcja po timeoutie. Grzesik przyspieszyli, piłka dotarła do Swata, ten czarował, no ale może o jedno zaklęcie za dużo. Daszek, Fazekas, problemy z opanowaniem piłki, Przemysław Krajewski. No i trafia, jest bramka numer 9. Dopiero pierwsza kolejka spotkań. Sezon jeszcze będzie trwał. Chmurski kapitalnie, no on chyba nie narzeka na brak rytmu gry o punkty. Wawrzyniak, jeszcze kara 2 minut, nie dość zatem, że bramka rozgrywającego Piotrkowianina. Nafciarze wznowili grę. Gergo Fazekas, Michał Daszek. Fazekas, ostrzeganie o grze pasywnej. Daszek do końca! Bramka Michała Daszka. No i także nafciarze szukający szybkiej konkluzji swojego ataku. Gonzalo Perez Arce trafia do siatki. Grzesik na środku rozegrania. Pomaga Matyjasik. Czy będzie wracał na prawe skrzydło? Usiłuje, no ale tutaj przeszkadzał Krajewski. Grzesik. Grzesik dynamicznie do 6 metra. No bardzo ładna akcja. Kowalski do obrotu. No dotarła piłka. Fazekas. Mija Wawrzyniaka. Świetnie to zrobił Węgier, no ale obił tylko słupek. Koniec końców. Jeszcze kilka sekund gry w pierwszej połowie. Niko Mindegia trafia do siatki tuż przed syreną. Numer 32. Czerwona dziś koszulka bramkarza Orlenu Wisły Płock. Xavi Sabate pokazuje od kilku dobrych sezonów, że nie ma co przywiązywać się w nowoczesnej piłce ręcznej do dogmatów. Krajewski, proszę bardzo.
Przypominamy, drodzy Państwu, że w tym sezonie, podobnie jak w poprzednim, można wybrać gracza meczu. Grzesik, napędzają szybki atak. Żyszkiewicz, Serdio tutaj przesadzał, no nie tak powinien się zachowywać reprezentant Hiszpanii. Trzeba się szanować siebie i rywala. Akcja gospodarzy straciła na tempie. Niewiele brakowało, a byłby przechwyt, a Stanisław Makowiejew przypomina chyba kibicom w Piotrkowie Trybunalskim to, czym imponował przed kilku laty. Rzut z biodra, niesygnalizowany, specjalność zakładu. Wawrzyniak. No chciał tutaj zagrać z Makowiejewem, no ale mamy kontrę nafciarzy. Sroczyk, to była formalność. Nieco wyżej w obronie Marcel Filipowicz. Piroch do obrotu, Serdio. Mindegia dostał podanie w piętę, ale poradził sobie. Nie było błędu technicznego. Do obrotu Wisła Płock, Abel Serdio. Makowiejew. Do obrotu Doniecki. Odnalazł się Antoni Doniecki. Po raz kolejny zatem funkcjonuje porozumienie na linii Makowiejew-Doniecki. Kapitalna akcja zakończona trafieniem Michała Daszka. Bardzo precyzyjnie i cierpliwie to Wiślacy rozegrali. Zatem 20-39, tak brzmi wynik. No ale Przemysław Krajewski najbardziej popularną postacią w tym meczu w ekipie nafciarzy. Rozpoczynamy zatem rywalizację w Orlen Superlidze na dobre. Proszę śledzić regularnie to, jak ona się toczy w kolejnych seriach meczów. Ja już Państwu dziękuję. Polecam kolejne transmisje w Emocje TV. Krzysztof Bandych, pozdrawiam. Dobrego wieczoru.